Before the infamous pirates rose to glory, the fierce French captain came to be known as La Buse, the Buzzard. Throughout the Golden Age, he forged his legend from ship.
Witam, tutaj Karol the Ziemniak i znowu kolejny odcinek Assassin's Creed Pirates. Ale ja tu się dowiedziałem, mamy ten update. Mam piratów. Może znajdę jakiś what's new? Nie ma tu what's new. Okej, no to wchodzimy w grę. Ostatnio zaczy... Nie pamiętam, gdzie się ostatnio zatrzymaliśmy, od razu przepraszam za... Od razu przepraszam za tą przerwę, którą miałem. Tak, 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 tak. Having fun, pirate. Um, od razu będę robił kolejne misje, jak ostatnim razem byłem u Matiego. Musiałem trochę dłuższą przerwę prze... Musiałem mieć trochę dłuższą przerwę. Ale nagrywam znowu, będę cyklu. Po prostu ja nie miałem za dużo czasu, żeby nagrywać. Dzisiaj kolejne, jak codziennie piętnaście minut grania. Misję będziemy robić. Może jak dobijam do tego levelu, to będziemy robić kolejne misje. I tak dalej. Może jeszcze zacznę. Bo ja tu pamiętam, że chciałem dwa odcinki nagrać. Jeszcze nie wiem, czego będę nagrywał jeszcze drugi odcinek. Jakąś nową serię chyba zrobię. Albo pojedynczą. No, pojedynczą może. Tak.
Now we are ready to sail for the Horn. Way, roll and go. Our boots and our clothes, boys, are all in the horn. Me rollicking randy dandy oh. Heave up, heave away.
Aha, czekaj.
Way, roll and go. The anchor's on board and the cable's all stored. Me rollicking randy dandy.
Uwielbiam tę muzykę. Uwielbiam, i uwielbiam ten typ, ten typ, że z kręcącym się kołem, coś w pierwszym odcinku mówiłem. Jak i też ten cykl z może takim śpiewaniem. Lubię śpiewanie, jak mi śpiewanie tak wi ła wi wi ła wo. I co pamiętam, że tak śpiewali. No dobra. Przyspieszmy się trochę.
Stay out of their range, Captain!
Bring back the mysterious goods. Go! What is this place? Greetings, pirate. If you are bold enough, there's a task you might perform for me. A task? Retrieve some goods and bring them to me. Untouched and unspoiled, you will be rewarded. What kind of goods, monk? The kind you do not ask about, pirate. I won't ask. Aha.
Douse the topsails! More sail!
Okej, idziemy tam. Nie, no to mamy dojść, nie możemy dojść zauważeni. Nie możemy dostać żadnych obrażeń, ale pamiętam tak. No dobrze. Jeśli o to chodzi, to tak zrobimy. Jest. Jedziemy. Zawracamy.
Loose tops and royals! More sail!
Uciekamy, bo on nas goni. Nie możemy jeszcze zauważeni. Dobra, jak trzeba, to trzeba. Okej. Mam nadzieję, że zdążę przynajmniej nieuszkodzony, o ile pamiętam, tak. Nieuszkodzony. Nie mogę zostać uszkodzony. Okej. Tu jest tylko tak równo, to możemy robić tak. Tu trzeba się cofnąć w tą stronę. Przyspieszyć inaczej. Okej, teraz nasza kolej. No, szybko go załatwimy, bo to tylko gunboat. Ale możemy jeszcze go pobawić się z nim. Okej. Szybko, szybko, szybko. Haha. Haha. Przy tym ja nie zginę. W końcu udało się nam. W sumie to nie było takie trudne, ale nie mieliśmy z nim walczyć.
Douse the tops!
Zdążę z czasem. Z czasem wejdę. Może miałem nie przyjść zauważony. Nie, mogłem przyjść zauważony, okej.
Ech, przegram. Nie, muszę teraz tutaj tarczę. Super tarcza.
Haul in the topsail! Build on!
Okej, jedziemy sobie. No, przegraliśmy drogą obiektywną, ale możemy później to dokończyć. Ważne, że będziemy nabijać expa. Na razie to jest nudne, ale jak dojdziemy do tego piątego levelu, może zrobię później cięcie. Będę dalej grał ten level. Możecie napisać, nie ma żadnych. Możecie napisać w komentarzach. Napisać w komentarzach, czy to jest nudne przechodzenie tych misji, czy nie. Czy mam od razu przejść do piątego levelu. Dobra, przyspieszymy się trochę. Hmm. Who are you, man? I see you have a passport. You are one of my men. You take your life. You speak really French. Princess. Yeah, I have to say that. I've seen before. Niet. Why I want. A, to są Data stolen. Mhm, rozumiem. Może czas nam nie udało się nam zmieścić. Nie udało się nam mieścić w czasie. No to jest prawda, tak? Tam nie będziemy na razie żadnej misji robić w stówę. Ale dostaliśmy jakieś luty. Teraz może gdzieś przejdziemy gdzie indziej. Może do Tempela? Nie. Zauważmy na taktycznym widoku. Co, gdzie możemy pojeździć. Nie wiem gdzie. Tu to załatwimy. Co to jest? Co tu? <gasps> Whaling zone! Co tu? Co tu? Co tu? Wieloryb! Lubię wieloryby. A będziemy polować na wieloryba i dostaniemy ten. Keep around to find a whale.
Udało się. Yo. Teraz celujemy w niego, tak? Trafione, zatopione. Okej, jeszcze dwa takie strzały i... Tak, panie. Aha. Super round. No nie, udało się. Kurde, kilka sekund do tego. Dobrze. Okej, jeszcze kilka sekund. Dobra. No niestety. To jest trudne. Nie, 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 czas się, czas się. Czas się nie zatrzymuj. Patrz. Tak. Headshot. I to w ostatnim momencie. W ostatnim. I dostał headshota. Biedny jeleń. Jeleń. Tak, nazwę go jeleń. Będę się nazywał jeleniem, tak. Uwielbiam nazywać zwierzęta, które nie są jeleniami, jeleniami, wiesz?
All you young sailor men, listen to me. I'll sing you a song of the fish in the sea.
Muzyczka mądra, tak.
And it's windy weather, boys, stormy weather, boys. When the wind blows, we're all together, boys. Blow ye winds westerly, blow ye winds blow. Jolly sou'wester, boys, steady she go. Up jumps the eel with his flipper.
No, Brigger. Brigger, tak. Ja go nazywam Brigger. Mm, yo, aha. Tak. Cięcie! Ninja cięcie. I od razu słaby punkt. To jest piękne. Od razu słaby punkt trafić. I już to się załaduje kolejna seria. O tak, no to jest po prostu wyrok. No nie, już teraz się nie uda, ale <laughs> to by był wyrok na niego.
Mhm. No nie trafił nas. Dobra, zdarza się. Walnijmy go serią jeszcze. Nie zakończyliśmy go? Kto go zakończy? Trafimy zatopiony. O, udało się. W końcu się nam się udało. Jakąś misję zrobiliśmy. I zdobyliśmy, co to jest? Wieża jakaś. Ładna ta wieża. Tam jest ten. V pięć Waypoint C H L Z. Fast travel location unlocked. Aha, czyli tu będziemy jak na to kierujemy. Poczekaj. Może odejdźmy sobie coś. Ujo, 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 ujo. Dobra, poczekaj, na razie odjadę i teraz pojadę tutaj. Aha, i wtedy podróżuję do, tej, do, tego, do tego miejsca, tak? Dobra, zrozumiałem. Idę tam. Skarb, skarbie, idę po ciebie. Skarb, jesteś mój. Ciekawe, co chodzi z tym skarbem. No, pewnie, że jakiś złoty skarb. On daje więcej niż normalny. Spyglass. Mm. Coś tu będzie skarb. Czy pojawiło tutaj? Coś tutaj, coś tutaj. Tutaj. Skrzynka. Magia. Proszę, co to jest? Co to jest? Co to będzie? Co to będzie? Co to tam jest? Open. Co coś fajnego. Gold cup. Gold cup featuring. A coś z tego dostanę? Myślałem, że jakieś pieniądze dostanę, ale to nic. Mm, no dobra. Człowieku potrafi ujść. Jak zawsze. Dobra, zobaczymy jak tam coś innego. Tu właśnie zrobiłem kolejny assassination, to może zacznę teraz tym. Tam dalej będzie kolejny assassination. Tego pożałuję, że to użyłem. Go! To proste, wystarczy go kolesia ominąć. Nie okazuje się, że jedzie wszędzie, wszystkie strony. I tylko zobaczy mnie z dziesięciu tysięcy metrów, to mnie załatwi. Dobra. Aha, no. Dobra, tutaj nie mogę dostać żadnego damage'a, a to jest... Dobra, normal. Szunder chyba, tak? Szunder. Załatwimy kolesia. Co to było? Aha! Cięcie, ninja! Blablabla. Skrzynki nie, nie atakujemy. Skrzynki są fajne. Przynajmniej nie zadaje mi obrażeń.
No i słaby punkt jeszcze. No. Nie trafiłem. No dobra, nie udało się. Super, mamy tylko jedną serię, a oni mają cztery. Super, prawda? I oni to nie, nie, oni to lepiej, że oni tego nie unikną, ale my potrafimy uniknąć. A, mess. Pudło. Ale to powinno zniszczyć. I epicka muzyczka do tego, że ginę. Lalalala. Wizyt. Synchronizacja maksymalna. Yo. Dostałem trochę złotych monet. Level up. Level up. Level up. Nie kocim się tam? Nie ukrymy, a devil. O, idziemy tam. Tak. Dokładnie. Ships boy. Bye. Kupuję ciebie. Aha. Nie. Take hand. Eh. Jesteś mój. Equip perks. Dobra, mam trzy nowe perki. Hmm, okej. Okay. Sail, passive, czy coś tutaj inaczej? Wind up. Increase effect of the wind up zones. Wind up zones in a measures. O, to też jest dobre. A to jest reduce the effect of wind down zones in a measures. To ja wezmę to. Już to jest lepsze. To fuck. Increase the field view. Tego nie potrzebujemy. Ale my dostaliśmy. To są dwa. Gdzieś jest jeszcze jedno. Tu. Loot zone. Loots every crate around the ship. A. Słodkie. Ale to jest chyba już lepsze trochę. Tylko że to jest szybsze, a tego nie potrzebujemy, bo ten opcjonalny, a to w misjach będzie przydatny. Coś jeszcze tutaj? Co jeszcze? Nie, nie, nie ma. Three perks, pilot, quartermaster. Dalej. Calico Jack Legendary Perk. Can hoi, Aha. Hmm. Dzisiaj będzie dwudziestominutowy film, bo tak, tak za dużo to roboty to nie mam.
Douse the topsails!
Mhm.
Fill those sails!
Nie wiem, czy jakąś misję zrobimy, czy po prostu sobie popływamy.
We are outward bound for Kingston Town with a heave-ho ho.
Widziałem.
We'll heave the old wheel round and round. Good morning, ladies all. And when we get to Kingston Town, Heave ho, ho. Is there we'll drink and sorrow drown. Good morning, ladies all. Them gals down south are free and gay with a heave ho, ho.
Dobra, zrobiliśmy dwie misje. Cicho.
With them we'll spend our hard-earned pay.
To nie działa tak.
Good morning, ladies all.
No dobra, to jakby na tyle, bo to jest osiemnaście już minut. Dobra, to jakby na tyle. Zobaczymy się w następnym odcinku. Może dwa nagram, może nie. Może nie będę miał czasu. Ale może zrobię inną serię. Dobra, do widzenia, papa i cześć. Blablabla.